Cześć, jestem Monika, jestem kierowcą, a ze mną wraz klasa trzecia E.
Dzień dobry. Dobry.
To właśnie tutaj przeprowadziliśmy akcję Bezpieczna Droga dwa tysiące dwadzieścia dwa, w której wzięliśmy udział. Dziękujemy serdecznie naszej miejskiej policji, która przyczyniła się i pomogła nam w akcji, wytłumaczyła dzieciom co i jak. Dziękujemy również naszej pani Wiolecie Sawickiej, która wzięła udział, oraz pani dyrektor, która wyraziła zgodę, aby taka akcja była w Szkole Podstawowej numer jeden w Łomży. Pozdrawiamy wszystkich i życzymy szerokości.
Pozdrawiamy. Pozdrawiamy.